Cieszcie się, że wasze imiona zostały zapisane w niebie. Bracia i siostry, tydzień temu słyszeliśmy w Ewangelii, jak Pan Jezus wysłał apostołów 12, aby przygotowali Mu miejsce do różnych miejscowości i chciał być w mieście samarytańskim, ale niestety Samarytanie z wrogością odnoszą się do Żydów. Pan Jezus był Żydem, nie dziwię się więc, że odrzucili to i nie przyjęli Pana Jezusa. Dlatego poszedł dalej, w drodze do Jerozolimy. I dzisiaj słyszymy, że znowu posyła tym razem Pan Jezus 72 uczniów jak owce między wilki. To jest sprawa bardzo niebezpieczna. Dużo tutaj z Podkarpacia przyjechało, bo oni by nam opowiedzieli, co te wilki tam spustoszenia robią ludziom. Ale nie będę już pytał, bo już to wiem. Głoszenie Ewangelii spotyka się ze sprzeciwem. Dlatego Jezusa nie chcieli słuchać i przyjęli. Tak samo apostołów, uczniów Jezusowych. I dzisiaj również, kiedy głosimy Słowo Boże, są ludzie, którzy lekceważą Słowo Boże, którzy z wielką jakąś agresją odnoszą się do tego, co święte, do kościołów, do obrazów świętych, do katolików. To jest dzieło diabła. Stąd ten widziałem szatana spadającego z nieba jak błyskawica. Ludzie, którzy ulegli temu diabłu, zioną nienawiścią do Pana Jezusa, do innych ludzi. Kiedyś przyszedł do księdza jeden młody, że chce się wypisać z kościoła. A dlaczego? Czy Pan Jezus jest twoim wrogiem? No nie. No to czemu się chce wypisać? Nastąpiła dyskusja. I człowiek zrozumiał, że to jego pycha była przyczyną tego, aby się wypisać z kościoła. Ksiądz taktownie kazał mu poczekać, a do ślubu się przygotować. Jeżeli wierzysz w Jezusa, jeżeli nie jesteś wrogiem Jezusa, to o co ci chodzi właściwie?
Bracia i siostry, my również mamy być uczniami Jezusa, bo nasze imię zostało zapisane w niebie. To przez chrzest staliśmy się dziećmi Bożymi i to jest powód do radości. Apostołowie myśleli, że i cieszyli się, bo złe duchy wyrzucali, bo uzdrawiali, a Pan Jezus ich postawił do pionu i powiedział: nie, nie, moi drodzy, cieszcie się, że wasze imiona zostały zapisane w niebie. To jest powód do radości, że jesteście dziećmi Bożymi, dziedzicami Królestwa Niebieskiego. To jest powód do prawdziwej radości. Każdy ksiądz wie o tym, że jak idzie do konfesjonału, to nie on przebacza, ale sam Bóg przebacza, bo On jest miłosierny. On jest tylko narzędziem w rękach Boga. Jeżeli idę do chorego, do szpitala, jak w ubiegłym tygodniu, modlę się, spełniam ten obrzęd namaszczenia sakramentu, ale wiem doskonale, że to Jezus jest tym, który uzdrawia. Jego moc i siła. Mamy głosić Ewangelię, bo przez chrzest zostaliśmy dziećmi Bożymi. Mamy żyć prawdą, nie fałszem. Mamy poznawać tę prawdę i według prawdy postępować. I musimy się liczyć z tym, że głosząc Ewangelię, nie wszyscy ludzie nas będą chcieli słyszeć. Niektórzy będą nas chcieć kamienować. Wielu jest takich reformatorów, którzy mówią, Kościół powinien się zreformować. Oni nie chcą swego życia uczynić zgodnego z Ewangelią, tylko chcieliby Ewangelię zmieniać, Kościół zmieniać, nauczanie Jezusa zmieniać. Bracia i siostry, i dzisiaj, kiedy mówimy o tym posłaniu 72 uczniów i sami czujemy się posłani przez Pana Jezusa, bo skoro nasze imię na chrzcie zostało zapisane w niebie, chciałbym wam przytoczyć taką postać młodego człowieka, Włocha, który urodził się w Turynie, żył w Turynie i umarł, mając zaledwie 24 lata. Pier Giorgio Frassati.
W 901 roku w kwietniu się urodził. Widziałem film niedawno, kiedy jako chłopiec był sam w domu, ktoś zapukał, jakaś kobieta, prosząc o wsparcie dla dzieci. On usiadł na schodach, zdjął buty, w których chodził, i skarpety i dał to tej kobiecie. Niech to będzie dla twoich dzieci. Nie zastanawiał się, co powiedzą rodzice, czy mu lanie spuszczą, czy nie. Musiał mieć wielkie serce. Czy ja bym to zrobił, nie wiem. Ale ja podziwiam tego młodego chłopca, który był tak dobrego serca, że widząc proszącą kobietę ściąga najlepsze buty, skarpety i daje. Jako młodzieniec należał do różnych stowarzyszeń kościelnych i pozakościelnych. To, co było ciekawe w jego życiu, jedna z tych cech to umiłowanie Eucharystii, Komunii Świętej. On uczestnicząc w Eucharystii ukazywał nam wiarę, która przebija te skostniałe wzory i formy liturgiczne i dociera i staje się spotkaniem z Jezusem, który przychodzi do nas w Eucharystii w swoim słowie, aby nas karmić, który przychodzi do nas w Eucharystii jako pokarmie, aby nas nasycić. Spotkanie z Jezusem nie tym malowanym w obrazach i figurach Kościoła, świątyni, ale spotkanie z tym żywym Jezusem, który jest w Eucharystii, przychodzi do naszych serc po to, aby je przemieniać, aby je uświęcać, aby je prowadzić. I myślę, że dla mnie jest to najpiękniejszy przykład szukania we mszy świętej tego prawdziwego kontaktu z żywym i prawdziwym Zbawicielem, Jezusem Chrystusem. Jeżeli nie nastąpi to spotkanie, to msza święta jest taka daranna. To jest tylko takie powierzchowne odnajdywanie struktur. A tu chodzi, aby nie skupiać się na strukturach, ale szukać Boga prawdziwego, osobowego, Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela, który do nas przychodzi, bo nas ukochał i chce nas przeprowadzić przez tą doczesność ku wiecznemu Królestwu. Dlatego zatroskany o nas los przebacza nam grzechy i prowadzi nas drogą prawdy.
On jest w naszych sercach i umysłach. I trzeba, abyśmy w każdej mszy świętej doświadczyli tej Jego obecności, aby owocna była ta msza święta. Drugi taki punkt z życia Pier Giorgia Frassatiego to miłosierdzie. Ten młody człowiek należący do różnych stowarzyszeń, między innymi do Federacji, Konferencji Świętego Wincentego a Paulo, która mówiła o tym, że każdego dnia trzykrotnie trzeba udzielać pomocy biednemu. I on, nawet gdy zdawał egzaminy w szkole, gdy zdawał pracę magisterską, nie zaniedbał tego obowiązku. Traktował go na serio. Kochał ubogich, bo w nich widział Jezusa Chrystusa. Rodzice nie wiedzieli nawet, że żyją wśród świętego, że wśród nich jest święty. Siostra spisała jego życiorys dopiero do celów wyniesienia na ołtarz beatyfikacji. Był to człowiek, który umiał dostrzegać Chrystusa w biednych i spieszył im z pomocą. Kiedy umarł, cały Turyn biedaków przyszedł do trumny, aby pożegnać swojego dobrego człowieka. Setki ludzi zgromadziło się przy trumnie, całe miasto biednych. Rodzice byli w szoku. Nie wiedzieli, że syn pomaga biednym, że kupuje lekarstwa dla tych, których nie stać, aby się leczyć, że kupuje chleb zgłodniałym, że udziela wszelkiej pomocy. Ten pogrzeb był manifestacją. Kardynał Karol Wojtyła, będąc na wystawie w Krakowie na temat tego człowieka, widząc jego zdjęcia i historię opisaną, nazwał go człowiekiem błogosławieństw. A kiedy w 90 roku wynosił go na ołtarzu i ogłaszał jako błogosławionego, wrócił do tego sformułowania i powiedział, że jest to wzór człowieka błogosławieństw, człowieka wielkiego miłosierdzia.
I trzecia cecha z życia tego 24-letniego chłopca to wspólnota. Święty Bazyli, pisząc regułę dla pustelników, napisał takie słowa, aby prowadzili życie we wspólnocie. I napisał między innymi w regule: a ty, pustelniku, komu umyjesz nogi, komu ustąpisz miejsca przy stole? Wspólnota, drugi człowiek, o którym mówiłem tydzień temu, jest szansą otwarcia się mego, by się rozwijać, by wykroczyć ku temu drugiemu, odkryć swoją tożsamość, przestać być zamkniętym i czynić dobro drugiemu. Wspólnota jest warunkiem rozwoju duchowego człowieka wierzącego. I jak mówiłem o relacji, że osoba ludzka powstaje w relacji do drugiego człowieka, rozwija się i dojrzewa do świętości, tak też pojmował właśnie ten błogosławiony Pier Giorgio Frassati. Budował relację do Boga, Jezusa Chrystusa w Komunii Świętej, w Eucharystii, ale również budował relację do bliźniego, zwłaszcza biednego, bo w nich widział Chrystusa. To było przedłużenie tej wizji budowania relacji, wychodzenia, otwierania swego serca, nie zasklepienia się w swoim egoizmie, ale otwierania poprzez miłość, która zawsze otwiera ku drugiemu. I dlatego życie we wspólnocie, budowanie więzi małżeńskich, rodzinnych, społecznych, również tutaj na obczyźnie wśród Polaków ma sens, bo wyzwala nas z egoizmu, otwiera nasze serca ku drugiemu człowiekowi, aby go zrozumieć, wysłuchać i przyjść mu z pomocą. To są te trzy cechy. Żeby budować relacje z Bogiem czy z drugim człowiekiem, trzeba mieć czas. A ja słyszę, daj mi spokój, mamusia zajęta, idź, ucz się. Albo jak jest małe dziecko, masz zabawkę, idź do swojego pokoju. Matka nie ma czasu dla swego dziecka. Ojciec też. Daj mi spokój, jestem zajęty, nie widzisz? Telewizor ogląda. Albo bajki.
To jest smutne, że nie mamy czasu dla drugiego człowieka, na budowanie relacji z drugim człowiekiem, na własny rozwój dzięki temu, że drugi jest. I dlatego ta dzisiejsza liturgia poprzez przykład błogosławionego Pier Giorgio Frassatiego uczy nas ukochania Eucharystii, uczy nas pomocy ubogim, uczy nas budowania relacji z drugim człowiekiem, budowania wspólnoty, zwłaszcza tej polskiej chrześcijańskiej na obczyźnie. Módlmy się zatem, aby te słowa Boże zachęciły nas i umocniły na tej drodze. Skoro nasze imiona zostały wypisane w niebie, otwórzmy się na Jezusa, aby przyszedł do nas, przemienił nasze serce i umysły, abyśmy kochali Go w Eucharystii, abyśmy kochali Go w biednym człowieku, abyśmy kochali Go we wspólnocie, w której żyjemy, którą tworzymy. Amen.